Witam Was serdecznie na moim nowym kanale poświęconym grze Minecraft. Będę nagrywał o Bedwarsach i o innych grach survival, na przykład może też się znaleźć tu hardcore. Mam też 12 lat i dopiero zaczynam moją historię na kanale YouTube. Mam na imię Kimex i mam nadzieję, że mnie dobrze przyjmiecie na platformie YouTube.
Będę też prowadził transmisję z moim kolegą Perkult, gdzie dam wam linka do jego kanału. Bardzo go pozdrawiam i też was zachęcam, abyście go też subskrybowali.
Będę też prowadził transmisję na żywo z właśnie wami, czyli z widzami. Bardzo zapraszam na mój kanał i mam nadzieję, że dobrze mnie przyjmiecie. Dajcie mi też propozycje w komentarzu, o czym mogę też nagrywać. Oczywiście o grze Minecraft i o innych grach. Jak spodobał Wam się filmik, bardzo Was proszę, abyście napisali w komentarzach. To co, widzimy się na transmisji na żywo. Do zobaczenia. Daj lajka i suba.